Witajcie. Dzisiaj taki krótki film zrobię. Dzisiaj jest 17 października 2025. Jestem na grzybobraniu. Jest piątek. Nie pada obecnie. Jeszcze Wam pokażę tak dookoła lasek. Wiecie, gdzie ja zbieram grzyby. Ludzie wjeżdżają, wyjeżdżają z lasu. Jest dużo, widać grzybów, takich można powiedzieć trójaków, głównie jakieś muchomory i nie tylko. O, teraz kolejny samochód jechał. Też widziałem takich grzybiarzy, że przyjechali, weszli na chwilę w las, nie wiem, tam 2 minuty czy 3. No i się zaraz zawinęli i pojechali dalej, a ja tam zbierałem grzybki. Także trochę tych grzybków moich, znaczy może i nie dużo, ale na pewno więcej niż ostatnio, co byłem 2 tygodnie temu na grzybach. No to zebrałem teraz tyle. Czekajcie, może tak wezmę i o, do wiaderka. Trochę tego jest, nie? Są i małe, i duże. Dużo było małych. A jak były takie większe, no tutaj maślaczka akurat mam. Nie wiem, czy on nie będzie robaczywy. Widziałem też dużo takich grzybów były nadciętych i sprawdzanych właśnie, czy jak duże były kapelusze, to czy w ogóle warto je zbierać, bo były z robakami. No a tutaj jak widzicie dużo takich, właściwie czarne łebki. Może gdzieś tam jakiś borowik się trafił. Ale głównie czarne łebki, maślaczki. No i tyle. Tu mamy też maślaka. Jak małe to jeszcze widać, że w miarę zdrowe, ale to trzeba, wiecie. Także jest na pewno więcej grzybów, trochę trzeba pochodzić. Są miejsca, że jest tych grzybów więcej, są miejsca, gdzie tych grzybów praktycznie w ogóle nie ma. Także musicie szukać po lesie. No i też dużo grzybiarzy jest teraz. Ale mówię, jedni są bardziej zapaleni i chodzą bardziej po lesie i zbierają grzyby, a inni tylko wchodzą, zobaczą, że nie ma grzybów i jadą dalej. Także dzisiaj tak króciutko, taki krótki film. Ile tam mi wyszło? 2 minuty na razie. No, jeżeli... No zobaczcie, jeszcze Wam pokażę tutaj. Tu mam ile? 5 litrów, 6. No to takie, widzicie, niepełne.
Niepełne 5 litrów. No ale i tak ładnie. Ostatnio miałem tylko na dnie parę grzybków. Także teraz jest fajnie, bo tych grzybków trochę mam. No i takie głównie o ocet może zrobię jakiś przepis. O, rączki też mam trochę brudnawe. Ja od razu sobie je trochę zawsze oczyszczę. Tutaj, żeby później mieć mniej do obierania, do oczyszczenia te grzyby. No dobrze, tyle Wam chciałem powiedzieć. Co jeszcze? Aha, jeszcze, że no pogoda może być kiepska, ale jak deszcz pada, to i grzyby są, nie? No ostatnio padało dość mocno. Na razie jeszcze nie ma takiej temperatury minusowej. Także noce są w miarę jeszcze ciepłe. Także grzybki na pewno będą. No. To tyle. Taki rekonesans szybki. No to jakaś mrówka mi się jeszcze o, wpadła mi. No dobrze, taki rekonesans chciałem Wam przekazać i powiedzieć co i jak. Także jak się Wam taki filmik podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Ja za dzisiaj Wam dziękuję. Aha, jeszcze podbijajcie filmy. Ten, jak i inne moje. No, ja za dzisiaj Wam dziękuję. To na dzisiaj tyle. Dzięki. Cześć.